Z tej strony Konradulec. W tym filmie chciałem wam zaprezentować mojego drugiego kotka, który przyszedł do nas z ulicy, właśnie akurat tamtej, niestety nie widać, bo jest okno, ale przyszedł ogólnie ten mały kotek do nas trzy tygodnie temu. Znaczy, no prawie miesiąc temu. Jak widzimy, to jest po prostu totalny luksus, nic mu totalnie nie przeszkadza. Co z te... Ma ogólnie dwa i pół miesiąca, coś takiego. Ale opowiem wam, jak w ogóle zostało wymyślone takie siedzisko. Więc tak, ogólnie jak widzimy, mamy kaloryfer nagrzany. Yy, nie ma na fulla grzania, dlatego, bo mu byłoby za gorąco. Mamy tutaj właśnie też poduszkę, która jest ciepła. Mamy tutaj kocyk, żeby nie wypadał. I mamy oczywiście nasz największy skarb, czyli naszego kotka. Ogólnie co jakiś czas trzeba go poprawiać, nie, bo niestety spada, bo się, bo po prostu, nie wiem, nie chce mu się um, samu, samemu ruszyć, żeby to poprawić. Ale jak widzimy, no po prostu, nie wiem, najlepiej mieć takiego kotka według mnie, bo po prostu to jest um, kupa słodkości według mnie. Więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie suba, lajka i napiszcie w komentarzu słodziak, a przypnę wam serduszko. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, że niestety filmy nie były co tydzień, bo nie miałem pomysłów na film, ale cześć!